Naszym gościem Maciej Górski. Witaj, Maciek.
Dzień dobry, witam.
Maciek, chyba jesteś jednym z najbardziej rozchwytywanych zawodników, jeżeli o, chodzi o twoją kategorię wagową, bo wielu, wielu rywali chciałoby z tobą walczyć. Jak ty to skomentujesz?
Eee, no to chyba trzeba się tylko cieszyć, że jest popyt na rynku. Eee, pewnie z różnych powodów chcą walczyć, eee, pewnie głównie z tych, żeby po prostu sprawdzić się, udowodnić, eee, że, że, że jednak potrafią wygrać. Eee, ja to skomentuję tak, bardzo się z tego powodu cieszę, bo to mnie motywuje do ciężkiej pracy i do tego, żeby jednak cały czas być czujnym i, i, i nie, nie przysypiać gdzieś tam, że, że jest się zawodnikiem, który już wszystko osiągnął. Tak naprawdę, a, a jeśli chodzi o, to już komentowałem nieraz jakiekolwiek zaczepki takie na ten temat, że chciałbym z kimś stoczyć walkę, bo na pewno bym z nim wygrał. Ja raczej nie wchodzę w taką polemikę, nie reaguję. Jak jakieś stare powiedzenie rzymskie, przyjdzie czas, będzie rada. Spokojnie. Każdy będzie miał swój czas na to, żeby się spotkać ze mną czy z kimś innym. Myślę, że myślę, że to jest... Trzeba być cierpliwym.
Twoja ocena, kto jest faworytem tego turnieju?
Nie mogę ci tego powiedzieć, ponieważ każdy ten turniej... Ale odpowiem ci na to pytanie w ten sposób. Myślę, że każdy ten turniej chce wygrać. I jest to, jak już powiedziałem dzisiaj kilkakrotnie, jest to naprawdę bardzo, bardzo mocno obsadzony turniej. Jeżeli każdy z tych zawodników będzie bardzo dobrze przygotowany, to, to myślę, że będzie ciężko, ale chyba o to chodzi.
A wymienisz jedno nazwisko, kto wydaje ci się najtrudniejszy?
Yy, nie, nie wymienię choćby z tego powodu, że z różnych powodów ci zawodnicy będą bardzo trudni. Najcie- myślę, że bardzo ciężkie boje będą na przykład z Polakami, ponieważ oni walczą u siebie, będą się chcieli pokazać. Między innymi myślę, że też z tych powodów, o których ty mówisz, będą chcieli wyjaśniać sobie różne historie na tak zwanej scenie polskiego M M A. Eee, eee, natomiast z zawodników zagranicznych eee, wielką niewiadomą jest Japończyk. Natomiast takim zawodnikiem merytorycznie najtrudniejszym, myślę, że z którym będzie trzeba walczyć długo, to jest Niko Puchaka.
A powiedz mi, jeżeli chodzi o twoją formę, bo dawno nie widzieliśmy cię na ringu, chyba pół roku, o ile dobrze myślę. Tak, jak wygląda twoja kondycja, przygotowania, wszystko to, co działo się wokół, wokół tego, co ma zdarzyć się już w najbliższą sobotę?
Słuchaj, myślę, że jest dobrze. <laughs> Jeśli chodzi o kondycję, to jak zwykle. E, taktycznie E, Dużo rzeczy się zmieniło. No gdzieś tam w cudzysłowie mogę powiedzieć, że dorastam w tym rozwoju zawodnika cały czas. E, Już raz to też powiedziałem w wywiadzie dla K S W, ale to też powtórzę, że już uciekajmy od tego, że jest zawodnik, który się specjalizuje w stójce albo w parterze. Naprawdę w dzisiejszym M M A zawodnicy potrafią wszystko. Mniej lub bardziej, ale naprawdę już nie ma zawodników, którzy nie będzie judoków, którzy nie będą boksować, nie będzie zapaśników, którzy nie będą kopać, nie będzie karateków, którzy nie będą przewracać. Także, a szczególnie w tych lekkich wagach. To są zawodnicy bardzo przekrojowo przygotowani i bycie specjalistą w jednej dziedzinie nie ma, nie ma racji bytu. Więc te przygotowania były bardzo szerokie na wielu płaszczyznach. Byłem teraz też chwilę w Holandii posparować w Mike's Gymie. No, bardzo owocna współpraca, szczególnie z Remco Pardelem. To jak ktoś śledzi M M A, to pewnie wie, kto to jest. Natomiast również z Mike'em Passnierem, tam z Merlinem Manhoefem. Odbyłem też dużo rozmów z nimi, takich taktycznych, co robić, szczególnie z Merlinem Manhoefem, jak sobie radzić z niektórymi sytuacjami. Jak jestem fizycznie przygotowany, musicie zapytać mojego guru od fizycznego przygotowania Michała. Natomiast no, ja się czuję bardzo dobrze, jestem spokojny. Zmieniło się też wiele żyć, rzeczy w moim życiu prywatnym przez ostatnie pół roku, w związku z czym e, słuchaj, no trochę, trochę się zmienia w... E, czy to jest motywacja, nie wiem, ale człowiek e, jakby się uspokaja strasznie, ponieważ, e, ponieważ e, no dochodzi, jakby dochodzi taka rzecz, jedna taka, że się zaręczyłem, druga taka, że będziemy niedługo rodzicami. E, to jest taka rzecz, która motywuje w sposób taki, że wiesz, że musisz myśleć też o kimś innym, ona cię uspokaja mocno. To jest naprawdę bardzo pozytywna zmiana.
Dzięki wielkie, pozdrawiam, życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo również.